Cześć, tutaj Noster kropka p l, a to jest nowa seria z LEGO Władca Pierścieni. Seria, jak już mówiłem, była zapowiadana w unboxingu LEGO Władcy Pierścieni i jak widzimy teraz na pierwszy rzut oka widzimy menu, w którym poruszają się ludziki. W-, po lewej stronie widzimy Gandalfa, który trzyma jakąś książkę, ją czyta i siedzi na koniu. A po prawej widzimy Sama chyba, chyba Sama, który y, coś tam w ogródku tnie nożyczkami. No, a tam daleko widzimy młyn i ktoś się fajerwerkami chyba bawił, bo to słyszę. Ym, jak mówiłem, seria będzie na sto procent i jak widzimy jest. Więc zaczynamy. Ja już wcześniej sobie tutaj grałem, y, żeby ogarnąć. Jak pewnie będziecie słyszeć, pada w tle, bo gram, bo inaczej chyba się nie da grać jak na padzie. Więc zaczynamy. Dobra. A to wbijamy, teraz będzie, y, scenka niedługo. No już sobie grałem. Odkryłem parę fajnych rzeczy, których, y, nie pokazywali inni let's playerzy, co nagrywali z tej gry, a to wszystko wam pokażę, y, po tej pierwszej misji. A teraz, y, posłuchajmy re-, wspólnie tej, tej pokazówki.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings. Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine, nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
Jak widzimy, już zaraz rozgrywka się zacznie. Widzimy to, jak elfy y, rozwalają orków dosyć skutecznie. Y, ja wezmę Elronda, ponieważ elfy to są moje, moje ulubione postacie, ogólnie ulubiona rasa z tej gry i Gondor, to są moje takie ulubione właśnie rasy. I właśnie chcę wam trochę powiedzieć o sobie co do y, Władcy Pierścieni i o grze. Y, to może zacznę o sobie. Tak, ja ogólnie to jest mój ulubiony film, gra, ogólnie ja uwielbiam Władcę Pierścieni, oglądałem y, film po trzy razy każdą część. Y, również maluję, już w sumie to bardzo rzadko maluję zestawy po prostu z Władcy Pierścieni, czyli figurki takie plastikowe się skleja po prostu i je się później maluje farbami model, y, te modelarskimi ogólnie. I ja mam tak samo mumaka, czy tam elefant, elefant, jakoś tak się mówiło na mumaki inaczej. Jest chyba dwie wersje są właśnie. I tak, ogólnie uwielbiam Władcę Pierścienie, Władcę Pierścieni. I ogólnie bardzo się cieszę, że ta gra wyszła. I tak, są różne właśnie opinie o tej grze, o tej grze chodzą. Bo jak widzicie, pewno tu jest mało takich rzeczy, jak to taki jeden użytkownik mówił, Sztyks chyba, pozdrawiam go, legutkowych, czyli że jak widzicie, na przykład patrzcie na te tekstury, ile tutaj jest tych rzeczy le-, legutkowych takich z Lego. Na przykład tutaj widzimy tylko jakieś skały z Lego, tutaj jakieś yy, właśnie, yy, muszę zmienić postać, poczekajcie, zaraz dokończę, o co mi chodzi. Yy, czemu nie mogę postać? Aha, bo trzeba przytrzymać tutaj. Dopiero później będę mógł inny... Dobra, już mogę zmieniać swobodnie. I jak widzicie, na przykład tekstury na przykład ziemi są właśnie y, zwykłe, taka tekstura, taka niby prawdziwa. E, I tylko postacie i tam jakieś różne właśnie kamienie, tak jak te teraz wieżyczki są e, legutkowe takie. Będę używał tego cienia, bo mi się po prostu podoba. Liczyłem po prostu, że będzie więcej tych właśnie legutkowych takich rzeczy. Ja teraz będę też rozwalał właśnie dużo tych y, klocków legutkowych, y, bo z tego będzie kasa i później, jak widzicie, na samej górze jest taki pasek z klocków, to się y, później, jak się cały wypełni, to chyba od kasy jest właśnie też od zabijania, w sumie to od kasy tylko, y, i wtedy się dostaje prawdziwego bohatera.
Victory was near,
Jak widzimy, tutaj cutscenka jakaś się włączyła. Dobra, więc posłuchajmy. Idzie Sauron teraz.
but the power of the ring could not be undone.
Jak widzimy tu tarczę Gondoru, nie, idzie Sauron. Nie wiem, czy oni przesadzili trochę z jego wzrostem. Jak widać, on jest bardzo wysoki, nie wiem, dziesięć razy większy, pięć razy większy od... E, właśnie nie pamiętam, jak się ta postać nazywa, co teraz na filmiku. Zaraz sprawdzę, zmienię sobie. Isildur. Tak? Nie.
E, Elendil. Dobra, to będziemy Elendilem walczyć z Sauronem, pojedynek o pierścień i o wolność dla całego Śródziemia. Więc musimy wygrać to starcie i zniszczyć w końcu ten pierścień. Jak widzimy, Sauron jest bardzo, bardzo duży. Oczywiście w walce pomagają mu jego, nie wiem jak to powiedzieć, jego wafle, jego wojownicy po prostu, orkowie. E, ich tam po trzech idzie. Abym nie zmarnował okazji, jest, nie zmarnowałem. Jak widzicie, Sauron musi uderzyć, nie wiem, z trzy razy w ziemię, aż w końcu mu się to jego, ta jego broń wbije w tą ziemię i musi mu po prostu tą broń rozwalić. On właśnie, gdy uderza w ziemię, robi takie wulkaniki jakby. To też by mogli jakoś legutkowo to zrobić, ale dobra. Ja ogólnie legutki Lego lubię, po prostu mam dosyć dużo zestawów. Yy, uwielbiam je po prostu składać. Yy, mógł to chętnie bym wszystkie zestawy złożył, jakie tylko są. Yy, ale kasa mi na to nie pozwala, ale okej. Yy, grałem jeszcze w grę legutkową, to grałem chyba w dwie części Star Warsów i tam mm, dobrze to wspominam. Star Warsy fajne były legutkowe. Właśnie tam było dużo tych elementów właśnie takich Lego. No, ogólnie tak jak widzicie pewnie ten level nie jest jakoś trudny specjalnie, kurde, bo zaraz przegapię. Nie jest trudny, ale dopiero później się zaczną takie lekkie schody, będzie trzeba trochę bardziej pomyśleć nad tym, co się robi, a nie iść na pałę po prostu na każdego. Będą to też misje, gdzie będzie się walczyć, będą też misje takie logiczne, to wszystko jest praktycznie połączone, ale y, ogólnie gra bazuje na filmie, to jest po prostu... Gra to jest tak jakby z filmu się wzięła, a tak z książki no to też trochę. Ogólnie wszystkie takie akcje są z filmu i dialogi też są prosto wyciągnięte z filmu, tak jak na przykład ta muzyka jest wyciągnięta z y, filmu. Y, tak samo właśnie y, dialogi, na przykład Elendila, nie wiem jak on się tam nazywał, z Isildurem na przykład. To jest właśnie z filmu wszystko y, wzięte. Tak jak na przykład y, gdy ktoś grał z was w demo, to na Helmowym Jarze, to właśnie jak rzucali Gimlim na ten pomost, żeby po prostu rozwalić ten taran, który chciał wyważyć wrota do Helmowego Jaru, rzucali Gimlim i po prostu y, wzięli to z filmu. Ale to dobrze. Dobra, tylko że jedno, co mnie smuci właśnie y, w tej grze, że właśnie jest tych mało części legutkowych, po prostu jest tego moim zdaniem za mało, za dużo takich tekstur jest, bo zobaczycie w niektórych misjach, że będzie tego strasznie mało, tych legutkowych takich. Właśnie co było najlepsze w, ty, w tych właśnie, w tych grach Lego, to było właśnie najlepsze. Teraz widzicie, rozwaliliśmy mu tą broń jego, Sauron się wnerwił trochę A niestety Elendil... E, dobra, lepiej nie będę wymawiał, bo się będę mylił jeszcze.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
Dobra. Mm. Posłuchajmy. No, Elendil, dobrze mówię, to jest Elendil był, a Isildur to jest jego syn, który mu od, od, odciął teraz palec i wziął pierścień. No zobaczcie, co będzie dalej. Pewnie się już domyślacie, bo na pewno większość z was e, oglądała film. Na pewno.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated.
Zobaczcie, jaki chociażby wielki jest ten hełm, skoro przykrył orka na luzie.
The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
A się z orkami walczymy, jakby co teraz. Ogólnie to ja sobie kupiłem taki pierścień na Allegro za piętnaście złotych, to taki, e, co ma właśnie te napisy. Takie, mam go na łańcuszku sobie. E, teraz idziemy właśnie, udajemy się do tego, e, do tego wulkanu, żeby spalić pierścień, tak, żeby go w końcu zniszczyć. E, ja będę rozwalał po prostu te takie, nie wiem, no wszystko co po prostu, wszystko będę rozwalał, co się da. E, żeby oczywiście otrzymać kasę z tego i być prawdziwym bohaterem. E, ten ludzik, to on się nazywa posąg zapisu, po prostu posąg zapisu to jest, można to zapisać, ale ja na razie tego nie potrzebuję. Nie wiem, jakby co to, oj, sorry, wiecie, jak tak gadam, to się nie skupiam w ogóle. Co mam robić? Już dawno też nie grałem w legutki. Dobrze to Sztyks powiedział właśnie, legutki. To jest fajne określenie moim zdaniem dla właśnie gier Lego i ogólnie. I na moim kanale niedługo się pojawi unboxing kolejnego zestawu Lego. Tym razem to będzie zestaw Lego Technika takiego kłada, więc poczekajcie trochę, niedługo on się pojawi na moim kanale. Jak widzimy, już czterech orków zno- znowu na nas naciera. Niestety ja pod ogień wpadłem. Serduszko jedno mi ubyło. Te klocki właśnie, które teraz ja rozwalam, to może tylko Elendil rozwala. Dobrze mówię? Nie, Isildur, przepraszam, Elendil przecież zginął. I my właśnie mamy teraz rozwalać te posążki Saurona. No to jest moim zdaniem Sauron, bo identycznie wygląda, ma nawet tą samą broń. I właśnie tylko Isildur ma ten miecz, no w sumie połowę miecza, jak widzicie. Może tylko rozwalić te świecące bloki, niestety em, ten, to jest chyba Elrond z tego co wiem. Tak, Elrond to jest, on nie może niestety rozwalić tych bloków, mogę wam to nawet zademonstrować, zobaczcie. Walę, te bloki po prostu nic się nie dzieje, tylko on może je rozwalić, ponieważ ma taki świecący miecz i tylko on je może po prostu rozwalić. Oczywiście musimy to rozwalić, żeby przejść dalej i musimy w końcu zniszczyć ten pierścień. A więc idźmy na górę. Teraz musimy się przełączyć na Elronda. No kurde, to jest właśnie taki, nie, to jest głupie, że jak on jest właśnie na tym i się tak A F kuje, że patrzcie, że ja tutaj stanę i on do mnie nie przyjdzie. To jest taki, a nie.
No, przyszedł w końcu, ale tak widziałem na jednym gameplayu, że nie przyszedł właśnie. E, gdy widzimy takie listki jakby unoszące się do góry, to jest znak, że musimy wziąć elfa i wskoczyć, bo on ma takiego jumpa elfickiego. Nie, najpierw rozwalimy to. Posążek, żeby mieć wszystkie w końcu. Okej. Z tego co wiem, to właśnie tylko na padzie można grać. Tylko nie wiem, czemu ja tu nie mogę wskoczyć. O, jest, dobra, doskoczyłem. Teraz rzucimy Isildurowi ten głaz, żeby on mógł sobie tutaj spokojnie wskoczyć. Tylko czemu ja go nie mogę popchać? Nie wiem. Kamery nie mogę obrócić. Kurde, nie. Wyspadł. Coś się chyba zbugowało, nie wiem. Coś nie mogę popchnąć głazu. Patrzcie, idę po prostu w niego. Nie wiem. Dziwne. Pcham i nic się nie dzieje. No i właśnie zobaczcie. Jakiś bug. Albo coś, nie wiem. W tą stronę mogę przesunąć. O, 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 o. Jest, dobrze, udało się. Nie wiem, czy to było jakieś zbugowane, czy tak nie miało być, ale wątpię, bo już to wcześniej tą jedną misję pozwoliłem sobie przejść, żeby ogarnąć w miarę tą grę, sterowanie i tak dalej. Oczywiście tutaj widzimy zestawik już, zestawik Lego. Tutaj różne są właśnie takie klocki, jest klocek też czerwony, jak i żółty, yy, przepraszam, yy, czerwony i biały klocek. Oj, fa o! Czy uda nam się wydostać? Dobra, kit z nim. Przynajmniej kasy nie, nie stracimy. On się tutaj tepnie do nas. O, już przyszedł. A, weźmiemy El Elronda. Jakby co, to jak już wcześniej mówiłem, bardzo lubię e, elfów ogólnie. One się szybko dosyć, patrzcie, poruszają, jakby mają wysokiego jumpa i mają fajną bardzo broń. E, ogólnie najbardziej lubiłem malować figurki elfów właśnie. Naj, największą przyjemność mi to sprawiało, ale akurat w tej misji przydaje się najbardziej Isildur, żeby po prostu rozwalić te klocki, których y, zwykłym, zwykłym mieczem nie da się rozwalić. A niestety Elrond nie posiada takiego miecza o takich właściwościach. Okej. Więc następny oddział orków przed nami, musimy je rozwalić. Serduszka z nich wypadają. Jak widzicie, ładnie to wszystko wygląda dosyć, tylko patrzcie na przykład, zobaczcie sobie, wszystko ładnie. Ile tutaj mamy legutków? Jakiś, nie wiem, jakąś bramę, tam jakiś klocek, którego się nie da rozwalić. No takie trochę to... No takie trochę, no nie wiem. Tak się bardziej spodziewałem, że to właśnie większy będzie. Że więcej tych legutków po prostu będzie, ale chociaż tutaj tak pomyśleć, co by tu dodać z legutków. Tak jakby nie mam tak za bardzo co zrobić. O, jest, jak widzicie, dostałem prawdziwy bohater. To się mówi po angielsku chyba True Hero, czy jakoś tak.
Ogólnie, o, nowy oddział orków. I ogólnie te True Hero jest potrzebne, żeby um, zdobyć sto procent gry. Jak widzimy teraz, człowiek ogólnie chęci zdobyć, zdobycia władzy nad światem nie chciał Isildur wrzucić, nie chciał zniszczyć tego po prostu pierścienia i zdradził Erl-, Elronda.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own.
Dobra, posłuchajmy. Hmm.
It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For two and a half thousand years, the ring passed out of all knowledge. Until
Jakby ktoś się pytał, to nagrywam w stu dwudziestu F P S-ach, około tak mi skacze dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia, jakby ktoś był ciekawy.
the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For five hundred years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
Bilbo z Shire'u. Hobbit. A ogólnie mam dla was smutną wiadomość.
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
Nie wiem, usłyszałem to od jakiegoś let's playera, nie wiem czy to prawda, ale podobno Władca Pierścienia, ten cały Shire, Shire był kręcony po prostu, no nie wiem, no wszystko było z plastiku ogólnie. Wszystko było podobno z plastiku. No, prolog ukończony. E, mamy tu swobodną grę. Jak widzimy, tyle mamy postaci do odblokowania i do kupienia. Ogólnie ta gra jest zrobiona troszkę M M O. Zaraz zobaczycie dlaczego. E, jest to też tam tryb swobodny. To bardzo duży teren jest ogólnie, pokażę wam zaraz na mapie. Dostałem True Hero, yeah. Prawdziwy bohater, yeah. I kasy, ciekawe ile. Ja wam pokażę, że jak szybko w tej początkowej wiosce, em, po prostu zdobyć dużo kasy. Ja wam pokażę. Jakieś sześćdziesiąt tysięcy chyba zdobyłem raz. Takie fajne miejsca wam pokażę. O, widziałem biały klocek. Właśnie nie wiem, jak on się nazywa. Dowiem się to, spokojnie. Chyba że jak wiecie, to napiszcie po prostu. Jak widzimy, tutaj mamy różne rzeczy, te listy takie. Tutaj dostajemy części właśnie za te, za te zestawy. No i tryb fabularny kontynuujemy. Oczywiście, patrzcie, jaka ta mapa duża.
A wszystko jest tak koło siebie w grze strasznie.
Uh, you mean to go through with your plan, then?
I zobaczcie na przykład tu. Ile rzeczy jest z klocków Lego.
All the arrangements are made.
No zobaczcie, same drzwi po prostu są. To jest trochę głupie moim zdaniem.
I'm old, Gandalf.
Przynajmniej ten cały domek mógł być na przykład z klocków Lego, te liście, takie liany.
I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you?
Przecież to wszystko jest ładne.
Two eyes, as often as I can spare.
Ale też patrzymy dom, to aż tyle to klocków nie ma.
I'm leaving everything to him.
Ale ma najwięcej na razie.
What about this ring? Is that staying too?
Z tego wszystkiego. No dobra, teraz posłuchajcie.
You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Hmm?
the ring is still in your pocket.
Oh, yes. Goodbye, Gandalf.
Goodbye, dear Bilbo.
Teraz Bilbo, jak widzicie, udaje się na wakacje i zobaczymy go w kolejnych misjach w...
Till our next meeting.
Zgadnijcie, u elfów. Tak, u elfów. Przychodzi Frodo i znalazł pierścień ja.
Gandalf? He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them.
Oczywiście wszystkie scenki nie są filmu, no bo przecież to jest z gry Lego.
This is the one forged by the Dark Lord Sauron.
Niektóre na przykład rzeczy są takie z humorem.
Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness.
Na przykład w filmie chyba, nie pamiętam już jak to było, bo dawno to oglądałem, yy, że ten pierścień się zaświecił jakoś innym sposobem, a tutaj komiczny go wrzucił do, do szklanki.
Frodo, you must never find Get down.
Dużo jest takich sytuacji w grze ogólnie.
Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
I dropped no eaves, sir, honest.
Zobaczycie to, nie wiem, tak w szóstym odcinku około tak yy, w bitwie pod Helmowym ja, yy, w Helmowym Jeżem. Mm. Ale mnie suszy w gardle.
Must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you at the inn of the Prancing Pony.
No, po drodze z brykanem kucykiem pewnie się domyślacie, o co będzie chodzić.
You must see the head of my order. You'll know what to do.
Ja nic nie zdradzę. Widać Gandalf ciągle wali głową o lampę.
Keep it secret. Keep it safe.
Zaraz będzie furia. No. Dobra, teraz zaczniemy tryb swobodny. Zaraz zobaczycie wszystko. Okej. Jak ktoś wie, czy da się grać po prostu na multi, nie wiem, na przykład, że nie tylko na jednym kompie, tylko po prostu na multiplayerze tak normalnie.
Czy da się, to napiszcie w komentarzach. I trochę tutaj patrzcie, <clears throat> jak mało tego ogólnie jest. Dobra, jak widzimy, mamy tu tryb swobodny. Ja jestem teraz Frodo, ale wolę być Samem, ponieważ on ma mm, więcej cech. Na przykład teraz, e, jak widzicie tutaj, nie wiem, czy to jest od trybu M. Może możemy sobie tak przemieniać się tym postaciach. Tego chyba nie było właśnie e, w, i na przykład w Star Warsach starszych i tak dalej. Na przykład mamy tutaj taki jakby swój ekwipunek. Mamy krzesiwo, zapalarę, mamy tutaj e, skrzynia skarbów, widzicie, tutaj będą wszystkie itemki. I na razie sam ma łopatę. Okej. Ciekawe, czy możemy mieć puste miejsce. Nie, musimy coś trzymać niestety w ręku. Tylko zobaczcie, jak tutaj niestety mało jest tych wszystkich Lego rzeczy, ale ja teraz was zaprowadzę do ciekawej rzeczy. Kolejna taka rzecz, którą twórcy gry ten zrobili, to takie jakby G P S takich niebieskich klocuszków przezroczystych, takich tych właśnie monetów. Zobaczcie, ten srebrny, a ten niebieski. Ten srebrny jest trochę taki przezroczysty i to jest taki jakby nasz G P S. E, tutaj mamy opcję gry. Nie, e, sorry. A, wy, wychodzimy. E, dobra, mamy tutaj mapę. Zobaczcie, jaka ta mapa jest po prostu wielka, ogromna. Tutaj mamy właśnie takie ludzika zapisu. Hobbiton. Jakiś, chyba to jest właśnie ten kolej zapisu. E, zaraz się do niego udamy. I tutaj mam właśnie ten G P S. To jest cała nasza mapa. E, wielkie Śródziemie. Ogólnie właśnie nie wiem, czy możemy się wszędzie poruszać, czy tylko po prostu po tych ścieżkach. A może na mapie to taki duży wygląda, ale jak tak na przykład y, ten Mordor jest tak blisko Minas Tirith, że po prostu masakra, że albo Rohan od Minas Tirith tak jest blisko, że, że po prostu no trochę dziwnie, okej. Okay. Więc teraz was zaprowadzę w ciekawe miejsce, tylko zapiszę grę. Posągi podróżne. Nie, to są posąg podróżny. On, on nam jakby pokazuje wszystkie schowane rzeczy i tak dalej. Jak widzicie, teraz nam się wszystko odkryje. No, patrzcie, teraz wszystko się nam odkryło ogólnie. E, właśnie te listki, nie pamiętam już, co to jest. No, tylko chwilę w to grałem. Okej, teraz was zaprowadzę po ciekawostkę, ale właśnie muszę ją najpierw znaleźć, gdzie to konkretnie było. Jak widzicie, tutaj wszystko możecie prawie wszystko rozwalać. O, teraz sam może na przykład y, zajarać ten y, płomień. Za-, zajarać to coś. Patrzcie, jaki ogień fajny. Okej, to y, ja was mm, zaprowadzę tutaj po tą ciekawostkę. Dokładnie nie wiem, gdzie to właśnie było takie fajne wzgórze. Ci, co wiedzą, to się domyślałem. Jak widzimy, to jest kasa też. Kaska musi być. Właśnie nie wiem, trochę pochodzimy sobie po tym Shire.
Dobra, o, jak widzimy tutaj mamy na przykład, o, są owieczki, to, yy, to są chyba owieczki, tak? Ale tutaj jak widzimy mamy te fioletowe, to są chyba dziesięć tysięcy kasy dają. Dobra, jakby co to yy, zasadzimy roślinkę. Jeszcze dokładnie nie ogarniam, yy, jak to się dokładnie robi. O, dobra. Trzeba jed-, jeden raz po prostu kliknąć i sam ma po prostu tyle zdolności, że zobaczycie to w kolejnych odcinkach dopiero. I tak od razu chciałem wam powiedzieć, że odcinki nie będą na przykład dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, tak jak e, moje odcinki w sumie z Battlefielda, z Minecrafta i tak dalej. To będą odcinki gdzieś tak e, czterdzieści do czterdziestu minut, bo te misje są e, dosyć długie, wam powiem. A teraz wam pokażę ciekawostkę, o co chodzi. E, nie wiem, czy kto widzicie. No i możemy sobie jeździć na, na tym, nie wiem, czy to jest owca. Chyba owca, dobra, nieważne. Patrzcie, jaka ona jest szybka, patrzcie. Zamiast iść z buta, możemy sobie na przykład owcą polatać. I patrzcie, nie musimy ręką nic rozwalać. Patrzcie, jak szybko kasa leci. Miałem po misji chyba czterdzieści tysięcy, czy tam trzydzieści. A teraz już mam, patrzcie, prawie sześćdziesiąt zaraz będzie. Więc to jest taka ciekawostka mini. No, więc okej. Nie, napiszcie, co myślicie o tej serii, bo ja ją, ja ją na pewno, no, nie no, do stu procent to na pewno tak nie dojdziemy, ale wszystko, całą kampanię wam pokażę. Oj, oj, oj. O, patrzcie, na przykład patrzcie, jacy my skoczni jesteśmy, możemy już dosłownie wszędzie wbić po prostu. Zobaczcie. Możemy sobie po dachach ty skakać, takie różne właśnie ciekawe rzeczy. Tutaj jest właśnie kasa taka. Właśnie tutaj jest wszystko, bo to jest wolny taki, no prawie wolny można powiedzieć świat. Prawie, prawie wolny. E, możemy sobie skakać tą owcą, ja będę na nią mówił owca. I gdy zginiemy na przykład w wodzie, to i tak się respimy z tą owcą. Czy z tym czymś po prostu. O, świnia. Niestety nie możemy wsiąść na tę świnię. Szkoda. No widać, mamy tu bardzo dużo kasy. Możemy sobie wszędzie latać, nawet po ich dachach. Zobaczcie, ja sobie po dachu teraz latam. Siema. E, sam na owcu. No, na owieczce. Dobra, zaraz muszę się z tego. Będzie na ten, na miniaturkę filmu. Spoko. Tylko faktycznie na-, brakuje trochę tych legutkowych rzeczy właśnie. Szkoda. Ale co zrobić? Nie, dobra, się później zrobi. Ej, gdzie jest moja owca? Gdzie moja owca? A, uciekła. A, mam cię. Też się tu zaklinowałem wcześniej właśnie. Nie wiem, czy ktoś coś pokazywał w ogóle widzom i tak dalej. Nie wiem, czy to ja znalazłem, jakby co. Jakby co, to tak sobie odkryłem to po prostu. Nigdzie u nikogo tego nie zobaczyłem, ale taka, takie fajne.
Właśnie nie wiem, czy my tu możemy normalnie właśnie bić. Tak, możemy. A ja, a ja se przejumpowałam po prostu przez płot. Ta owieczka jest koczna bardzo. Y, tutaj będzie misja. Właśnie nie wiem, czy zostawić ją na koniec odcinka, czy jeszcze ją przejść teraz. Ona jest troszkę długa, ale nie chcę was zanudzać. Po prostu takim długim gadaniem wolę, żeby te odcinki były takie do dwudziestu minut. Posta- będę się starał, żeby takie były, ale wątpię, żeby mi takie wychodziły. Yy, dobra, więc my się zaraz pożegnamy i kolejny odcinek zaczniemy od pierwszej misji do udania się do tego kucyka. Czekaj, co tam było? Do tego ogólnie. Nie wiem, gdzie się pożegnamy. Te poskaczenia, jak widzimy, to się tak trochę obraz rozmazuje, jak tak na tej owieczce se skaczemy. Jest to taka była mini ciekawostka, mam nadzieję, że wielu osobom się ona przyda. Jak tu widzimy, małe domki, hobbitów, różne takie fajowskie. Ciekawe, jakby się mieszkało w takim. Pewnie ciekawo. Ciekawie. Okej, dobra. Okej. To ja dziękuję za uwagę, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba i ten odcinek też wam się spodobał. Um, liczę na pozytywne komentarze, łapki w górę. Napiszcie serio, co myślicie, ocencie i tak dalej. Jeśli nie jesteście moimi widzami, to zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i cześć.